Promujemy bydgoską kolej miejską, tak zwaną bydgoską średnicę. Postulaty uruchomienia pociągów aglomeracyjnych przez Bydgoszcz, łączących Inowrocław z Toruniem i z Nagórną Notecią, przede wszystkim aż do Fordonu też, no są od lat w przestrzeni publicznej, co najmniej od dekady. Promujemy też wykorzystanie linii kolejowej numer dwieście jeden do przewozów pasażerskich, która przebiega praktycznie przez sam środek parku przemysłowego, gdzie dzisiaj pracuje kilka tysięcy bydgoszczan i nie tylko. P K P L K przy modernizacji tej linii zlikwidowała stację Bydgoszcz Żółwin, rozebrano perony na stacji Bydgoszcz Emilianowo. Domagamy się, aby te perony były przywrócone z powrotem, żeby tam jeździły pociągi pasażerskie, a także żeby wybudować łącznicę pomiędzy linią dwieście jeden a linią dwieście osiemnaście, tak aby pociągi jadące z Torunia do Bydgoszczy jechały przez Bydgoski Park Przemysłowy. To też usprawni dojazdy pracownikom. I kolejna kwestia to budowa przystanków nowych. Bydgoszcz Wilczak, który właśnie mijaliśmy teraz przy ulicy Nakielskiej, Zimne Wody, Czersko-Polskie nad ulicą Toruńską, Siernieczek przy ulicy Przemysłowej, tak żeby jak najlepiej skomunikować Bydgoszcz transportem kolejowym. Tak jak to robi Wrocław, Poznań, no Warszawa to już od, od lat, ale Trójmiasto, teraz Szczecin otwiera kolej miejską. Bydgoszcz jest jedynym, ostatnim już miastem w Polsce tej wielkości, z liczbą mieszkańców powyżej trzystu tysięcy, gdzie nie ma kolei miejskiej. My byśmy przede wszystkim chcieli, żeby prezydent miasta się przyłączył do tego, bo w kampanii wyborczej było bardzo dużo, bardzo duży nacisk na kolej aglomeracyjną. I dlatego my to robimy, nie pod kampanię, jesteśmy po kampanii, po wyborach, żeby nam nikt nie zarzucił, że my teraz robimy coś pod kampanię. Pokazujemy, że to ma sens, że to jest możliwe. Dzisiaj po południu jedziemy pociągiem z Bydgoszczy Głównej do Fordonu. Czas przejazdu trzynaście minut.